Marią i ja wyjechaliśmy na studia do Stanów Zjednoczonych, do zrobienia tam doktoratu z matematyki. Um, I po zakończeniu tego doktoratu ja pracowałam na różnych uczelniach w Stanach Zjednoczonych przez jakieś sześć lat, ale moja praca była taka bardzo zastosowana, to chodziło o, to była praca w zasadzie ze statystyki i związana z badaniami losowa-, losowanymi, to takie ma zastosowanie do badania opinii publicznych. Um, więc po jakimś czasie stwierdziłam, że jednak zamiast zostać na uczelni i robić tam pracę naukową, że chcę, jestem zainteresowana właśnie tymi zastosowaniami, więc przeszłam do pracy, do firmy. Um, to była część dużej firmy międzynarodowej Unilever. Pracowałam akurat w Chesebrough-Pond's w grupie klinicznej. A badania to była dentystyczne badania, więc ja, moim zadaniami było e, przygotowywanie planów na badania, na tego typu badania i opracowywanie później tych danych. A po jakimś czasie zmieniłam pracę, do innej firmy przeszłam i zaczęłam tam troszeczkę inaczej, bo zaczęłam w grupie, która się zajmowała badaniami związanymi z, z, z takim odczuwaniem rozmaitych um, y, smaków. To chodziło o produkcję smaków, to znaczy wszystkie, które związane z nami, poczucie, z tymi, no widzisz, brakuje mi teraz polskiego słowa, no, y, tak, również z dotykiem, z, wszystko, co jest związane z, z wszelkim taką z, z odczuwaniem tego zewnętrznego, fizycznego świata.
Aromaty, zapachy.
No i być może to był wynik właśnie studiów na W P P T, że wydawało mi się, że ja potrafię zadać lepsze pytania niż te pytania, które inni zadawali, bo moim zadaniem było głównie opracowanie później danych, więc zmieniłam troszeczkę swoją karierę, zaczęłam się interesować właśnie badaniami konsumenckimi, badaniami rynku i w zasadzie moje ostatnie no, trzydzieści lat pracy były związane właśnie mniej z, z, do, z zrobieniem matematyki czy statystyki, a bardziej właśnie z, z badaniami rynku, z badaniami konsumenckimi. No i od dwa tysiące siedemnastego roku jestem też właśnie na emeryturze.